Witajcie moi drodzy. Przeczytałam wreszcie książkę o Marku Dyjaku, czyli Polizany przez Boga. I powiem Wam, że dziwnie mi się czytało tę książkę, bo pomimo, że nie jest ona gruba, to jednak ma pewien taki ładunek emocjonalny, który potrafi przytłaczać. Zazwyczaj książki biograficzne bądź autobiograficzne czyta się z zaciekawieniem, z taką chęcią poznania, co będzie dalej i w zasadzie czyta się je szybko. I na początku rzeczywiście tak było. Natomiast nie da się jej przeczytać w taki sposób. Być może jest to związane ze sposobem odczuwania, odbierania różnych bodźców, poziomu empatii, czy w ogóle takich różnych złożonych odczuć i elementów, które wpływają na odbiór różnych rzeczy. I na przykład, dlaczego? Dlatego, że tak jak mówiłam, no jest tutaj duża dawka takich przytłaczających nawet emocji, bo jest to historia pana Marka, szczególnie z tego jego najtrudniejszego życia, bo nie wiem, czy wszyscy z Was wiedzą, kto to jest MarekDyjak, jakie miał życie, co robił, kiedy zaczynał. Określa się go jako artystę, ale on nie lubi tego określenia, dlatego że nie uważa się za artystę. Raczej mówi o sobie refreniarz, muzykant, śpiewak też nie, ale właśnie ktoś, kto wykonuje czyjeś utwory. No dlaczego? Dlatego, że nie ma wykształcenia muzycznego, jest po konserwatorium muzycznym, pisze, ale nie wykonuje swoich utworów, bo uważa, że jego utwory nie są na tyle odpowiednie, żeby je śpiewać. Są bardzo osobiste i uważa też, że nie ma takiej zdolności jak inni poeci. Natomiast tworzy muzykę. Ja Wam wspominałam, że przeprowadzałam z nim wywiad, to taka krótka rozmowa. Już teraz Wam mogę powiedzieć, że ten wywiad się nie ukaże ze względu właśnie na te warunki, w których był przeprowadzany, że było kiepskie oświetlenie i oficjalnie pani menadżer napisała mi, że ze względu na to, że nie wyglądamy korzystnie, ten wywiad nie może iść, ale mam pewien pomysł, być może uda mi się w jakiś inny sposób go tutaj Wam dostarczyć, ale to muszę opracować technicznie, jeszcze tego nie umiem, ale jak się nauczę, to być może to zrobię. Zobaczymy, jak będzie to, z jakim odbiorem pani menadżer się spodoba ten mój pomysł. I tak jak Trudno, nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale w taki specyficzny sposób rozmawia się z panem Markiem, tak samo jest i ta książka. Bywa momentami depresyjna, czasami można się uśmiechnąć i trochę pośmiać, bo pan Marek, pomimo że mówi o takich ciężkich sprawach, o przeżyciach, o emocjach takich dogłębnych naprawdę, to potrafi zażartować. Często używa różnych metamorfoz, używa języka poetyckiego, nawiązuje do różnych pisarzy, do różnych poetów, twórców z różnych dziedzin i powiem Wam, że pomimo, że nie ma wyższego wykształcenia, nie jest wyedukowany w różnych takich dziedzinach konkretnych, bo on sam o sobie mówi, że on nie ma wykształcenia, aczkolwiek skończył szkołę hydrauliczną, jest z zawodu hydraulikiem, to jednak nie wykonuje tego zawodu, ale posiada taką wiedzę, której tak normalnie w szkole się nie zdobywa. Oczywiście, jak to można powiedzieć, liźnie się ją, ale to jest wiedza, która jest taka dla pasjonatów, dla osób, które drążą temat. I jest to wyjątkowy człowiek, naprawdę to jest taka osobowość, którą trudno spotkać. No, mnie się nie udało chyba spotkać takiej osobowości do tej pory, naprawdę. I w tej książce przede wszystkim właśnie z życia osobistego będziecie mogli poznać fakty, bo też nie wiem, czy wiecie o tym, że pan Marek miał no, trudne życie, bo ma za sobą problemy z alkoholem, o którym wszędzie możecie dowiedzieć się, o tym się wszędzie możecie dowiedzieć, bo w każdym jednym wywiadzie jest o to pytany, on o tym otwarcie mówi, na koncertach również i w bezpośrednich rozmowach ze swoimi fanami. Próbował popełnić samobójstwo, jak on to mówi, że nawet mu się udało, ale dzięki jego żonie no, odratowano go i dzięki temu może nadal żyć. On czuje taką potrzebę teraz śpiewania dla innych, wspierania innych, wydobywania emocji i wzruszania. I rzeczywiście to się czuje na koncertach, się czuje w jego utworach, się czuje to, że właśnie gra na tych, może grać na emocjach to jest tak, no nie jest to trafne, ale wydobywa z nas emocje, pobudza te najgłębsze i te takie delikatne i to się czuje. Zazwyczaj Są to utwory takie właśnie sentymentalne, czasem depresyjne, czasami można dostrzec jakieś takie jakby klatki filmowe ze swojego życia, czy w ogóle sobie coś wyobrazić, a ważne jest to, że jego muzyka jest wykorzystywana w różnych produkcjach filmowych, o czym w tym wywiadzie, z którym ja przeprowadzałam, rozmawialiśmy o tym. Przeprowadzając tę rozmowę z panem Markiem, nie chciałam nawiązywać właśnie do tych tematów jego osobistych, dlatego że jeżeli włączycie jakikolwiek wywiad, w każdym jednym wywiadzie jest ten temat poruszany. I miałam wrażenie, że być może pan Marek ma już tego dosyć, więc ja nie będę tego poruszała. I nie poruszałam tego tematu, bo znając sytuację również pana Mariusza Szczygła, gdzieś kiedyś wypowiadał się, że on po prostu już ma dosyć pytań na temat Czech. I dlatego zapamiętałam to sobie i stwierdziłam, że właśnie pan Marek też ma tego dosyć i rzeczywiście pod koniec książki przekonałam się, że tak, bo otwarcie o tym mówi. I możemy dowiedzieć się, gdzie mieszkał, co robił. Także jego życie to jest taka jedna wielka podróż od początku jego, można powiedzieć, takiej kariery muzycznej, bo dosyć wcześnie zaczął, to były lata chyba 90. Brał udział w festiwalach studenckich w Krakowie. I powiem Wam, że w tym czasie, kiedy ja sprowadziłam się do Krakowa, pan Marek też akurat wtedy był w Krakowie. Natomiast jeszcze taka ciekawostka, bo część z Was, którzy mnie od początku oglądają, wiecie, że pochodzę z Radomia. Znaczy nie tyle pochodzę, co mieszkam w Radomiu. Jestem radomianką z wyboru. I w tym czasie, kiedy ja się sprowadziłam do Radomia, pan Marek też. I tutaj właśnie poznał swoją drugą żonę, przez jakiś czas mieszkali, bywali tutaj, później się wyprowadzili. To jest takie właśnie ciekawe, że po latach znowu spotkaliśmy się w okolicach Radomia. Także jego życie to jest taka jedna wielka podróż przez prawie chyba większość miast, które są w Polsce, przejechał, przemieszkał i w pewnym momencie zatrzymał się w Chełmie i nie wiem, jak to teraz wygląda, ale w czasie, kiedy była pisana ta książka, był w Chełmie. Książka jest napisana przez dwóch autorów, Arkadiusza Bartosiaka i Łukasza Klinkę. I oni zadają pytania, a pan Marek na nie odpowiada. Jest to książka właśnie podzielona na kilka rozdziałów, 23 bądź 24, nie pamiętam już w tym momencie, ale tak jak pan Marek czuje się już po prostu nie chce dalej mówić, bo czuje się na przykład zmęczony, czy chciałby odpocząć, potrzebuje przerwy. Tak samo i my w momencie czytania też czujemy, że jest pora na przerwę. Dlatego dosyć długo mi zeszło z czytaniem tej książki, bo czasami jest tak, że czytam długo, długo książkę, bo coś się dzieje, nie mam zbyt dużo czasu, tak? Ale jednak tutaj w tej książce przyszło do mnie coś takiego, że potrzebowałam ją odłożyć na chwilę, potrzebowałam przemyśleć, później do niej wrócić, bo jednak ta książka, tak jak mówiłam na początku, ma pewien ładunek emocjonalny, czasami może przytłoczyć i potrzebujemy takiego oddechu. W książce znajdziecie też różne zdjęcia pana Marka z różnych występów, czy takie portretowe. Też jest początek jego życia, dzieciństwa. Tutaj nawiązuje do swojego rodzinnego domu i taką najważniejszą osobą w jego życiu, jeśli chodzi o rodzinę, była jego matka. Ale to wszystko, takie już szczegóły, to po przeczytaniu tej książki będziecie znać. I cóż ja Wam mogę powiedzieć? Książkę tak naprawdę, no to jest wasza decyzja. Nie mogę Wam powiedzieć, czy warto, czy nie warto, dlatego że to są ludzkie przeżycia, ludzkie emocje, także jeżeli interesują Was takie historie, to jak najbardziej. Tylko przygotujcie się na to, że będziecie potrzebowali mieć trochę na to czasu, że to będzie taka książka, którą będziecie podczytywać, chyba że będziecie na tyle psychicznie odporni, że przeczytacie ją od razu, bo czytałam kiedyś biografię jednego z aktorów. W tym momencie niestety wypadło mi nazwisko, ale to była osoba, która grała postać w filmie dla młodzieży Podróż za jeden uśmiech. I jeżeli będę mogła, to postaram się Wam to tutaj gdzieś w napisach dodać nazwisko tego aktora. Przeczytało mi się tę książkę bardzo szybko. I też myślałam, że to tak będzie, ale właśnie to wszystko chyba zależy od tego, kto jak się wypowiada, kto jakie ma emocje, co niesie za sobą ta książka, bo tutaj rzeczywiście trzeba na to poświęcić czasu, natomiast książka sama w sobie nie jest gruba, ma 261 stron, także może akurat w jeden wieczór ją pochłoniecie. Ja wiem jedno. Jest to warto było poznać, bo pan Marek jest naprawdę osobowością, której którą ciężko znaleźć. Tak jak mówiłam Wam, no ja nie spotkałam drugiego takiego człowieka. I no, to jest po prostu poznanie takiej osoby. Ja lubię poznawać ludzi, lubię wiedzieć, dlaczego ktoś tak, a nie inaczej się zachowuje. I dla mnie jest to książka, która była dla mnie warta do przeczytania. Natomiast będę chciała, nie wiem, czy mi się to uda, ale jeżeli pan Marek będzie gdzieś u nas w okolicy na koncercie, to będę chciała się wcześniej z nim skontaktować i wtedy już umówić na takie spotkanie, bo co jeszcze, co wyciągnęłam, jaką lekcję wyciągnęłam po tym wywiadzie właśnie, który odbył się w takich kiepskich warunkach. No bo mógł się odbyć w lepszych, bo byłam tam godzinę wcześniej przed koncertem, tak, i mogliśmy porozmawiać przed koncertem, bo pan Marek miał sporo czasu, ale osoba, która ma przed sobą koncert, potrzebuje tego czasu na wyciszenie, na przygotowanie się, bo każda rozmowa, każda jakaś reakcja pociąga za sobą ładunek emocjonalny i energię, którą wyciąga z człowieka. A wiem, o czym mówię, bo czasami jak się przygotowujemy do występów, czekamy na występ, jeśli chodzi o naszą grupę opowiadaczy, to rzeczywiście musimy się skupić na tym. Nie możemy w żaden sposób mieć zabieranego czasu przez kogoś innego. Dlatego ja umówiłam się właśnie po koncercie, a że się zrobiło ciemno, że przyszła burza, że po prostu tak, a nie inaczej wyszło, to właśnie teraz już się robi ciemno, już nie mamy światła, ja też wyglądam w sumie teraz trochę jak czarownica, ale od takiego światła się zaczęło, skończyło się na jednej wielkiej katastrofie. I trzeba by się w ogóle umówić wcześniej, może w ogóle poza koncertem, nie w tym dniu, kiedy jest koncert, bo jednak to dużo kosztuje artystę. I pan Marek też o tym mówi, że jak ma koncert, to on musi mieć spokojną głowę, bo później będzie koncert na przykład krótszy. A jeżeli ma tą energię, ma spokojną głowę, wtedy może się oddać w całości swojej widowni. No i co jest jeszcze takie ciekawe, to, że pan Marek ma świetnych muzyków przy sobie. Oni wchodzą na scenę i tak jak pan Marek mówił, oni nie robią prób. Siadają i grają. Pan Marek śpiewa i jest genialny spektakl muzyczny. No cóż, chyba to wszystko. Serdecznie Was pozdrawiam. Jeśli ktoś ma ochotę, to czytajcie, poznajcie osobę pana Marka. Jeśli ktoś zna, to super, dajcie znać. I do następnego razu. Pa!